Cześć, witajcie! Witajcie w kolejnym vlogu. Co roku te same vlogi, ta sama robota, to wszystko. Ale chcę wam pokazać, taki dzisiaj będzie krótki, chyba najkrótszy vlog ze wszystkich. Chcę wam pokazać, jak ziemniaki obreblam. W tym roku muszę to po dwa razy robić, bo jest sucho i nie chcą się za bardzo obreblać te rajki, te rządki. I muszę tak miejscami dwa razy jechać. Ale zobaczcie, jaki efekt. Elegancki. Jednak drugi raz robi robotę. Nie muszę wszystkich rajek dwa razy przejeżdżać, ale co po niektóre, no jest raz, dwa, takie trzy rządki brzydsze się zrobiły i chcę to przejechać dwa razy, bo wiadomo, robi się to na cały rok i jak się to teraz spieprzy, to potem ziemniaki będą zielone i no i same straty. A i tak już są straty, bo już zaczyna się jakiś tu dzik dziad pokazywać i już mi tutaj rządki porozrywał i ziemniaki były na wierzchu. Normalnie masakra. Dopiero początek sezonu, dopiero posadzone ziemniaki, a co to będzie dalej, to strach myśleć. Trzeba będzie znowu z leśniczym pogadać, żeby tutaj jakieś petardy czy coś przynosił, żeby trochę je podstraszać. Widzicie, miejscami nie podosypuję, ale ogółem nie jest źle. Rządki jak po grimerze. Ale widzicie, to jest drugi przejazd teraz. Ta ziemia jest bardziej pulchna. Wiadomo, po kultywatorze tak się dobrze jej nie uprawi. Teraz dopiero drugi przejazd robi robotę. Ten rządek też nie jest stuprocentowy, ale jego zostawimy.
Baja. No widzicie, tu jest, gdzie jest grudka trochę, gdzie było mniej wilgoci. To nie chce się usypywać. A tak elegancko. Jeszcze parę rzeczy by trzeba było przerobić, ale co roku tak mówię. Co roku tak mówię, a nigdy nie przerobię. Tymczasem to jest, ja nie wiem. Kiedyś jak był człowiek młodszy, to tego czasu miał więcej. Teraz tymczasem człowiek ma trochę 7 hektarów i nie ma czasu na nic. Znaczy, no nie ma czasu. Dla rodziny ma się zawsze czas. Ale już na taką pracę w garażu to póki co tego czasu nie ma za wiele. No, 30 tak trochę się grzeje, bo miała na czerwonym. Otworzyłem jej klapkę z góry, już se trzyma między zielonym a czerwonym i jest okej. Obsypnik w tym roku był na usługach, bo u szwagra też robił. Ponad 2 hektary zrobił, także no powiem wam, spisał się w tym roku, zarobił na siebie. Bo u mnie co roku pół hektara, teraz u szwagra 2 hektary, także spisał się. Teraz będą rządki. No, 30 ma się problem uciągnąć. 100 kilo więcej. Ale idzie. No, tej ziemi garnie trochę.
Ale wszystko pięknie koloru dostało. Pszenica delikatnie, końcówki poprzepalane po RSM-ie. Rzepak już zaczyna nam kwitnąć. Jakieś 30% fazy kwitnienia. Myślę, że do tygodnia będzie stuwa, będzie żółto. Jak nie wiem, a dużo jest tego rzepaku koło mojego pola, także będzie pięknie. Muszę zejść z 30, bo ma problem się uciągnąć. Wow! To nic, dzięki za uwagę, tak jak wam mówiłem, dzisiaj taki krótki urywek. No bo jest no to samo, co roku to samo, sadzenie ziemniaków i... Ale nagrałem, żebyście widzieli, że coś się u mnie dzieje. Także łapka w górę i dzięki za oglądanie. Na razie, cześć.